Cześć! Witam Was na kolejnym gameplay. W tym gameplayu będę grać w inną grę, w Scary Teacher 3D, więc zapraszam Was do oglądania. Okej, to jest ta gra. I teraz jeszcze nam się ładuje. Co tak długo? O, i to jest ta, o mój Boże. O, nagroda dnia. Jutro dostanę następny jakiś darmowy rozdział, super. Oto gra Scary Teacher 3D. No to wchodzę do Career Mode, gdzie to są wszystkie takie oto rozdziały tej gry Scary Teacher 3D. W pierwszym gameplayu będę grać w zwykły rozdział, chapter pierwszy. O ten, dla nowych graczy. Suprise Trap. Oj. Znajdź pułapkę na myszy i połóż ją na stole, aby zatorturować Miss T.
<sighs> Oh, what a pleasant day it is.
A oto Miss T. Straszna nauczycielka. Okej. Oczywiście sobie wyłączę kamerkę dla dobrej gry. I jestem sama w domu, więc będzie całkiem odlotowo. Muszę poczekać, aż sobie ta straszna nauczycielka sobie pójdzie. Ej, chyba mnie teraz nie zobaczy, jak wejdę do środka. Okej. Dobra, ta pułapka na myszy chyba była w szafie. O, w tej szafie, dobra. O, dobra, mam. I teraz ją położę na stole, o tu. Na gazecie. Co jest? Czemu jej nie mogę położyć? Aha, dobra, jest. I teraz ją ukryję gazetką. I teraz muszę wyjść z domku, żeby mnie nie złapała. Będę tak ją chyba tak podglądać. Bardziej chyba na tym okienku, dobra. O, idzie, idzie. Ja sobie trochę podgłośnię tutaj chyba tyle, bo ja jakby trochę nie słyszę.
Today's the day I make the front cover of the paper. I mean, who else could it be?
Uważaj na gazetkę.
Ah! My hand! My hand! Oh, it hurts so bad!
I psikus udany. Ja gram właśnie postacią Tania. I teraz pora na następny psikus. Trouble in a Bowl. Dodaj soli do śniadania Miss T i daj jej nauczkę. Jak się załadowała ta gra, jak tłumaczyłam, to ona mówiła: I am the best chef in the world. Oki. To wchodzę do środka. O, o. O nie, kłódka. Chwila, tutaj można właśnie przesunąć sobie dywan i tu jest klucz. Aha. Nie ten kolor. No, ja nie mogę, dobra. Na stoliczku tutaj jest czerwony klucz przecież. O, mam. Teraz szybko muszę dodać soli. Okej. Nawet tu pułapka jest na niedźwiedzie, masakra. Mam sól i chyba do tego właśnie muszę wsypać. Co ona właśnie tu ma do jedzenia?
Ah, I'm looking forward to having my favorite breakfast.
O nie, muszę uciekać, muszę uciekać, muszę uciekać. O nie, uderzyłam się. Uderzyłam się na pułapkę. Gdzie ona jest? Ja jej nie widzę. A, tu jest. No idź szybciej. Idź szybciej. Elo.
Oh, yummy, yummy, yummy. Ugh.
Ma zasłonę.
It tastes so bad.
O mój Boże, jeszcze chyba to zwymiotowała w dodatku. I drugi psikus udany. Zepsuj czymś telewizor, żeby Miss T nie mogła obejrzeć swojego ulubionego horroru show. Okej.
<laughs> This will always be my favorite show.
To mi nie wygląda na horror show. Oj, tutaj mamy takie mikstury. Mamy Dancing Gas, Wednesday Dancing Gas i Laughing Gas. I ja bym sobie wzięła Wednesday Dancing Gas.
<laughs> This will always be my favorite show.
No to let's go! Muszę coś znaleźć, żeby zepsuć telewizor. Więc chyba pójdę do właśnie tutaj do garażu, czy nie wiem, do szopy. Mamy łom, mamy młotek, mamy coś takiego. Ja wezmę łoma. Jest najłatwiejszy.
I ja chyba się włamię do tego domu. Tym, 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 tym. O, o, o. Okej, nie widzi mnie. Myślałam, że już ona zacznie mnie gonić. Dobra, ona idzie sobie tam, nie wiem, do drugiej łazienki, czy nie wiem gdzie. Okej, i tutaj jest jej salonik, gdzie jest telewizor. Aha, dobra, to tam już byłam. Nieważne. A! Powiadomienie z Icinga było, wiem o tym. I po telewizorze. Po telewizorze. I teraz spróbuję znaleźć nauczycielkę. Gdzie ona może być? Pewnie na górze. O, ona tu idzie i ona tu idzie. Dobra, dobra. Muszę nie zostać złapana i jakoś użyć tej taniec Wednesday. Nie widzi mnie chyba, co? Chyba mnie nie widzi. <laughs> Gdzie ona idzie? Okej, włączam tę miksturkę.
Oh! What? Hey!
Ha! Tańczy!
What's happening?
Tańczy taniec Wednesday.
What?
Patrzcie!
What's going on? What's happening?
<laughs> Nie wiem, ja tutaj wejdę sobie. O nie, ale jej nie widać. O, jakoś ją widać. Widzicie ją jakoś? <laughs> O, dobra, teraz idzie właśnie do salonu, gdzie jest zepsuty telewizor, więc ja tam idę. <laughs>
No! What happened to my TV? My favorite show was about to start.
Bajo jajo, po twoim telewizorze. Zniszcz suknię Miss T, żeby uniemożliwić jej pójście na karnawał. Dlaczego miałaby jej zostać pozwolona na jakąkolwiek zabawę?
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look good in everything.
No, możesz sobie pomarzyć. Okej, wybrałam miksturkę chichrającego gazu. No, śmiejącego się gazu i muszę odblokować znowu drzwi czerwonym kluczem, który jest na ławeczce po prostu położony tak po prostu.
I'm definitely the best chef in the world.
Otwieramy i wezmę sobie tą pułapkę na niedźwiedzie. <laughs> <laughs> Okej, o. Nożyczki tutaj są, nawet nie wiedziałam. Idealnie się przydadzą do zniszczenia sukni. Dobra, suknia chyba jest w jej pokoju. Oczywiście dam jej pułapeczkę. A! Nawet w nią nie weszłam, a myślałam, że już w nią weszłam. Dobra, teraz muszę poszukać jej pięknej, to znaczy, no pięknej sukni, która stanie się najgorszą suknią na świecie. Tu nie ma. O, tu chyba jest ta, ale ja muszę znaleźć podróbkę. Kiedyś była podróba. Czy duplikat tej sukni, ale chyba nie ma tej podróby. Znajdę jeszcze tu. Zaraz, gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Gdzie ona idzie? Zaraz, gdzie ona jest? Nie wiem, ja wyłączam, bo chciałam bez kamerki. Dobra, no to muszę chyba jednak... Zaraz, gdzie ta suknia jest? A, tu. Ciadzia i gotowe. Niech się jeszcze potknie, hehehe. Gdzie ona może być? Chwila, nie tak chyba ułożyłam to. Muszę zamknąć chyba na razie tę szafkę i znowu ją otworzę. A! Ona tu idzie, nie udało mi się. Dobra, to ja sobie postawię tą i...
No! No! My favorite dress! <laughs> No, no, no!
Ej, ale jak widzieliście, to z tej sukni stała się taka piękna, elegancka bluzeczka. Nie wiem, czy widzieliście. Jakby taki topik, ale... <laughs> Okej, dobra, następny psikus jeszcze zrobimy. Umieść pineskę na sofie tak, aby uszczypnęła Miss T i ciesz się widokiem jej cierpienia.
I like tea so much.
Ja też uwielbiam herbatkę, lol. Okej, to teraz wezmę gazujący taniec. Tańczący gaz znaczy się.
I like tea so much.
Okej, tutaj nie ma żadnej kłódki, więc mogę... Aha, dobra. Ona tutaj jest. Co jest? Gdzie ona idzie? Okej, to ja żyję tego tańczenia. Ha!
Oh!
Tańcz, tańcz dla nas, potańcz sobie, a ja zrobię psikusa dla ciebie. Szybko, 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 szybko. Bo się zaraz kończy taniec. O nie, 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 nie. O! Szybko! Szybko na ogródek.
I will punish you, you little rascal!
Bajojajo, nie ma mnie już. Okej, i ja sobie poczekam w jej ogródku. Aż usiadnie.
Ooh!
O. Ha!
Is there a secret witch inside?
Piękne. Piękny ten psikus był. Zło Misty nie zna granic. Uwolnij biednego kotka, którego ona zamknęła w klatce.
Shut up, you silly cat.
O nie.
I'll keep you locked in here forever.
Biedny kiciuś. Muszę go uwolnić. Okej, to idę. Biegnę szybko do niego. I ja się włamię do domu z czerwonym kluczykiem, żeby uwolnić tym kluczem kłódkę. Okej, jestem. Chwila, to chyba było tu, ale nie wiem, czy ona... Okej, jestem. Tum, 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 tum. O, poczekajcie chwileczkę. Uwalniam cię, biedny koteczku.
<laughs> This will always be my favorite show.
I mogę sobie upuścić ten kluczyk. Okej. Okay. O nie, ona będzie mnie teraz gonić, bo się upewniła, że gdzie jestem.
What's that noise? Oh, I think it's that naughty cat again.
O nie, nie zauważyłam jej, o kurde. O nie, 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 a ja wyłączyłam, kurde, belę kamerkę i nie wiem, gdzie ona jest. Nie waż się. Nie waż się. Uwaga. Ojku. O nie, kłódka. Co mam robić? O nie, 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 nie. Zapomniałam. Przydałby się jakiś młotek i szybko muszę znaleźć. A, gdzie ona jest? O nie, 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 nie. Ona tu biegnie, nieważne. Szybko, muszę szybko biegnąć po jakiś młotek. Szybko. Tylko żeby mnie nie złapała. O nie, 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 nie. Szybko, szybko, szybko. Młotek, szybko. A!
I will get you now, rats, and skin you alive!
<laughs> Nie udało mi się. Dziękuję bardzo. Dobra, jeszcze raz. Wezmę czerwony klucz i młotek. Chwila, mam inny pomysł. Odblokowałam drzwi i damy pułapkę na niedźwiedzie dla naszej pani nauczycielki. O, żeby się na nią potknęła i teraz się jakby, no nie, no dobra, nie będę się włamywać, tylko sobie po prostu wejdę teraz do domku. Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. Gdzie ten czerwony klucz? O, tu jest. Nawet on się świeci. Ej, tu jest następny, co jest? Okej, nieważne, to jest bardziej chyba specjalny i rzadki klucz dla tej kłódki. Dobra. O nie, gdzie ona idzie? <gasps> Okej.
Dobra, to szybko. Chodź, kiciuś.
What's that noise?
A, gdzie ona jest? Ja jej nie widzę!
Naughty cat again.
O nie, ona tu jest! O nie! Teraz ci się nie uda mnie złapać. O nie, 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 nie. Szybko. Skok! Okej, okej. Uwaga, uwaga. Spróbuj mnie złapać. He.
How come that naughty cat just vanished?
Ha, jest! Ha!
I will. How come that naughty cat?
Zaraz, co się jej stało? Ona jeszcze raz powiedziała to, co ona mówiła. Co jest grane, lol. Takie są błędy XD. Dobrze, jeszcze zrobię ostatni psikus z innego rozdziału. Z Nacho Average Squad. Z domkiem na drzewie. Miss T myśli, że może tańczyć ile chce w swoim nowym domku na drzewie. Co jeśli ona z niego spadnie? Tak, to pan Francuz dla niej zbudował ten domek na drzewie.
I'm going to dance my Miss T special.
Aha, jeszcze prawie popsuła ten piękny domek na drzewie, który zrobił jej pan Francuz. Nieważne. Wybiorę znowu Wednesday Dancing Gas, będzie pięknie. Dobra, to zaczynamy tą piękną misję, którą dla was ostatnią wybrałam, czyli psikus, a nie misję. Misję to tak mówi Werka Aferka, wiem o tym. Chwila, a jest otwarta? A, jest! Dobra, nie muszę mieć klucza. Okej, ona jest na górze. Najpierw muszę znaleźć jakieś narzędzie w piwnicy, jak dobrze myślę. Chwila. O, to jest to.
I look fabulous today. <laughs>
Tylko że to narzędzie muszę naładować, żeby nim właśnie ściąć drzewo, drewno, czyli nóżkę z tego domku na drzewie, która jest w ogródku. To tutaj była ta ładowarka? Nie, dobra, to tutaj na pewno. Zaraz, co jest? Nie, no to chyba musi być tu. O, dobra, tu jest. Chyba jakoś... Zaraz, co ona robi? Ha! Ona tańczy! <laughs> Ona tańczyła. Dobra, nieważne, podłączam to piękne cudo. Moje nogi! Dobra. To ja idę się popatrzeć na to drzewko. Domek na drzewie. To też jest ten. O, to jest ono. I tym właśnie narzędziem trzeba ściąć to drewno, czyli nóżkę od tego domku na drzewie. Oj, to jest drabinka. O, nie mogę tam wejść. Muszę na tą drabinkę. Ciekawe, jak tam jest w środku. O. O, idealnie. Ha, o, weszłam. O. Wezmę tą drabinkę na samoobronę, kiedy by pani nauczycielka była w ogródku, tak jak ja teraz. Czemu tutaj przebija drzewo? Co jest grane? Okej, tutaj są jakieś ścianki, a tu... Oj, nie mogę przejść, bo tu jest za ciasno. Dobra, to ja wychodzę z tego pięknego domku na drzewie. Tylko tak... I ała. Okej, to idę teraz odpiąć. O nie.
I'm definitely the best chef in the world.
Ona jest w kuchni, kurde. Mam drabinkę, to mogę się dostać na górę. Przecież. O! A dobra, jednak była pułapka na niedźwiedzie. Okej. Zejdę sobie tak. Na bezpieczny sposób. O! O nie! Tak myślałam, że ona zejdzie na dół. No nie! Muszę ją wrobić w konia. O!
I will make sure you'll never bother me again.
Dobra, udało się. Jejku, mogłam użyć teraz tego tańca Wednesday. Przecież. Okej. Właśnie. Czemu ja tu właśnie poszłam, jak chciałam teraz odpiąć właśnie narzędzie z tej ładowarki? Dobra, to wezmę klej. Oczywiście ten na drewno. Nie ten zwykły. Okej. Tylko żeby jej nie było w pobliżu. Co? A, dobra, ona tutaj jest, więc ona mnie nie widzi. A, to był ten pokój. <laughs> Okej, odłączamy. I teraz muszę iść do domku na drzewie z powrotem. To idę. A, no nie, źle mi się drzwi zamknęły. O Boże, jakbym chciała się wykąpciać w tym basenie. A, dobra, nieważne. Uwaga, będę wiercić pięknie i bezużytecznie drzewo. No nie bezużytecznie, ale pięknie.
Patrzcie. I gotowe. Strasznie wysoko to zrobiłam. I teraz ten klej. Będzie mnie widać? Aha, nie widać było mnie. No tą Tanię. Ja sobie na nią poczekam i przywalę jej drabinką. Mam nadzieję, że to mi się uda, bo ja to bardzo rzadko robię z drabinką. Gdzie ona jest? O nie, ona schodzi dopiero na dół. Poczekamy, poczekamy, bądźmy cierpliwi. <clears throat> Włączyłam kamerkę, żeby ją trochę poobserwować, ale już wyłączam. Okej, i zaraz dostanie niespodziankę ode mnie. Wywrotka <laughs> drabiną i później taniec. Uwaga, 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 uwaga. Uwaga, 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 uwaga. <laughs> Dobrze ci tak, ja uciekam stąd.
I will make sure you'll never bother me again.
<laughs> Na niespodziankę jeszcze masz to.
Oh!
Potańcz sobie.
What? Hey!
Hehehehe.
What's happening?
Popatrzmy się tak z daleka, jak ona tańczy ten swój taniec. Ale wiem, że ją widać też tutaj, wiem o tym.
What's going on?
To ja spadam. Lecę do szopki. Się schować. A może tak po prostu sobie wyjdę z jej domu. Uwaga. Siup! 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 Skaczę po trawie. Oj. Skaczę po trawie. O, nie wyszłam. Uwaga. <laughs> Czy psikus się uda?
That's louder than usual.
O Jezu, co jest? To dźwięk dwa razy się włączył jednocześnie. Czy wy to słyszycie? Jakby takie echo. Co jest? O, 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 o!
Francis!
I po domku na drzewie. Udało się! I to już jest niestety koniec mojego pierwszego gameplayu. Ale może jutro albo pojutrze jeszcze wrzucę następny drugi gameplay o Scary Teacher albo o Clash of Scary Squad. Jakby prawie z tej samego właścicieli, z tej samej właścicieli ZNK Games. To ja wychodzę do domku. Aha, smyk. Wychodzę. No i niestety to już jest koniec tego gameplayu mojego pierwszego, tej gry Scary Teacher. I chcę wam podziękować, że obejrzeliście mój taki gameplay do końca i zostawiacie łapkę w górę, jeśli wam się spodobał. Jeśli jesteście nowi, zasubskrybujcie mnie po więcej takich gameplayów i po innych różnych rzeczy. Trzymajcie się, pa pa!